Według wskazówek do rowera jeździmy
W dniu dzisiejszym zabezpieczamy masę krytyczną. Jest w granicach 300 osób, które promują rowery na terenie miasta Łodzi. Jeżeli chodzi o rowerzystów, no jest czasami problem z uwagi, że nie zwracają uwagę na przepisy ruchu drogowego. A z kolei jest za mało oczywiście dróg dla rowerzystów. Młodszy aspirant Tomasz Messner, Wydział Ruchu Drogowego.
Kasia, rowerzystka Mikołajczyk, jestem na środku placu Dąbrowskiego, dookoła mnie jeździ masa rowerzystów, jest po prostu rewelacyjnie. Jest łódzka masa krytyczna, stoimy sobie, jeździmy po mieście, manifestujemy swoją obecność i teraz dzieje się coś niesamowitego.
Ruszymy bez was.
Dzień dobry, pozdrawiam z łódzkiej masy krytycznej, jesteśmy na placu Dąbrowskiego, jest to dzikie szaleństwo po prostu, rowerowe. Zapraszamy!
Każdy ostatni piątek miesiąca. Rowerzyści w masie jadą. My jedziemy zwykłą drogą, my jedziemy na Hel. Łódzka masa krytyczna. Słychać was? Dajcie znak z małeczkami, czym tam macie. Ktoś ma gwizdki?
Jechałam 25 i nagle jadę po raz.